Stęp.
Się pogubiłem.
Cześć, tu Ewa ze stajni Ojcowizna. Zaczynamy nową serię filmików. Jakiś czas nas nie było, mieliśmy przerwę. Przepraszamy bardzo, wracamy. Nowa seria filmików będzie na temat lonżowania konia i jak nauczyć się lonżować konia, czyli uczymy człowieka, jak lonżować konia, a nie y, uczymy konia, który nie był lonżowany. Tak? To jest bardzo skomplikowane. E, tym człowiekiem będzie Łukasz. Na własne życzenie jest ochotnikiem tutaj do tego eksperymentu. E, Łukasz już trochę nam w stajni pomagał, wyprowadzał konie, czyścił, karmił, także troszkę doświadczenia przy koniach ma, natomiast jeszcze z końmi nie pracował, nie lonżował, nie jeździł nigdy konno, więc jest zupełnym świeżakiem w tym temacie. Wybaczcie odgłosy w tle, to flakon. Także Łukasz nie pracował z końmi i to będzie jego debiut w tym temacie. Mieliśmy wstęp teoretyczny. Był wstęp teoretyczny na ten temat, jak się lonżuje, jak się ustawić względem konia, konia jak zajmować się sprzętem, jak obsługiwać sprzęt do lonżowania, jak różne ćwiczenia robić. Także ten wstęp Łukasz już miał. Przejdziemy dzisiaj do praktyki. Nie będziemy tutaj tego wykładu teoretycznego mówić, bo nie jest, nie jest celem tego filmiku, żebyście się nauczyli lonżować konia, tylko żeby pokazać, jak Łukasz się będzie uczył lonżować konia. Jeżeli chcecie się nauczyć, jak konia lonżować, to albo zapraszam do mnie, albo umówcie się u siebie w stajni, żeby ktoś Was nauczył i nauczcie się tego na żywo, a nie z internetu. To powiedz, Łukasz, skąd taki pomysł, żeby się nauczyć lonżować, bo to był Twój pomysł.
Tak, pomysł był mój i wziął się stąd, że tak jak wspomniałaś, miałem okazję przy tych koniach już coś porobić. Posprowadzać, pogłaskać, wyczyścić, zająć się nimi, nakarmić. No i stąd y, mam ochotę pójść krok dalej, tak, czyli y, z samego pielęgnowania i, że tak powiem, obejścia wokół nich y, chcemy zacząć teraz współpracę, tak, zobaczyć, czy się dogadamy i czy będzie to miało ręce i nogi.
Mhm, mhm. A powiedz, jak, jak w ogóle, jakie emocje Ci towarzyszą przed tym lonżowaniem? Czy się obawiasz, czy się cieszysz tym, ekscytujesz? Jak, jak się czujesz?
No z jednej strony jestem trochę podekscytowany, ale z drugiej strony też jestem lekko zestresowany, no bo to będzie jednak praca z żywym zwierzęciem. Będzie trzeba nie zrobić krzywdy jemu, nie zrobić krzywdy sobie, yy, będzie trzeba zapanować też nad tym zwierzęciem. No i powiem szczerze, nie wiem, jak mi to wyjdzie, ponieważ będzie to mój pierwszy raz, więc yy, zobaczymy, czy, czy w ogóle będzie sens kręcić część drugą, trzecią i kolejne, bo być może po pierwszym razie powiem, dobra, stop, to nie dla mnie, dziękuję, wypisuję się z tematu.
Jasne. No dobrze, to chodźmy do konia i zobaczmy, jak to pójdzie.
No to zobaczymy, lecimy.
Idziemy.
Jak widzicie, jesteśmy już na hali. Zaczynamy od stępu w ręku na początku, kółko wokół hali i potem zaczynamy już pracować na lonży, w kółku. No i co, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja ruszam, a wy miłego oglądania i śmiania się.
Ja tylko dodam od siebie, zanim się pojawią jakieś komentarze i pytania na ten temat. Dlaczego lonżujemy siwego z batem ujeżdżeniowym, a nie z batem do lonżowania? Ponieważ siwy jest bardzo wrażliwym koniem. I yy, po prostu długi bat, latający sznurek bardzo go denerwują, stresują, yy, a krótki bat, taki ujeżdżeniowy, jest w sam raz taką wskazówką dla niego absolutnie wystarczającą. On nie potrzebuje jakiegoś poganiania na lonży, prędzej hamowania, yy, więc krótki bat taki ujeżdżeniowy, a nie do lonżowania bat idealnie nam się sprawdza, więc z takim też dzisiaj Łukasz będzie pracował. Trochę daj mu więcej lonży, trochę go odsuń od siebie.
Dobry koń.
Uważaj, żeby go nie wyprzedzać.
Super koń.
Uważaj, żeby lonża się nie kładła na ziemi.
Dobry koń.
No dobrze, to omówiliśmy sobie przed lonżowaniem na zajęciach teoretycznych dwa ćwiczonka. Jakie pamiętasz?
Ustępowanie.
No czekaj, bo już jedzie, patrzcie, już robi, taki jest prędki. Ale całkiem, całkiem to przyzwoicie wyglądało. Tak, trochę bardziej musisz iść do niego, bo podniosłeś bata. O właśnie, ale nie szedłeś w jego stronę.
Dobry koń. Chodź. Siwy.
Trochę jesteś za daleko, dlatego on też bokiem idzie.
No, niestety.
Musisz być trochę bardziej tak na wysokości jego łopatki i szyi, nie na wysokości brzucha, jak chcesz poprosić o cofanie.
Dobra, to co, próbujemy jeszcze raz.
Tak, możesz od razu tutaj na ścianie.
Stop.
Okej, okej.
Dobry koń. Super.
Tak, nie idź za szybko, spokojniej trochę. To jest ten luz, o którym mówiliśmy, że chcielibyśmy, żeby on troszkę spokojniej, trochę opuścił głowę, szyję. O właśnie, luz. I to też idzie, to też idzie od tego, w jaki sposób ty idziesz, nie?
Super koń.
Że jeżeli mocno idziesz w przód, to on będzie też przejmował tą energię i pędził. Teraz z kolei możesz troszeczkę aktywniej, żeby z kolei to nie przeszło w drugą stronę w, we wleczenie się.
Super.
Już pry. Mm.
Dobry koń.
Tak jest, uprzedzaj. Nie dawaj się lonży targać.
Trochę się uspokoimy, co ty na to? Siwy kus.
Dlatego właśnie siwy, siwego lonżujemy z krótkim batem, bo on czasami tak wpada w taki tryb, biegniemy.
Dobry koń.
Troszkę próbuj, próbuj uspokajać.
Dobry koń. Dobry. Siwy. Super.
Ok, do stępa. Pamiętaj, że jak mu powiesz wstęp
Ten. Super koń.
i stęp. Nie dajemy się rozpędzać. Chwila stępa. Tylko stęp. Nie stoimy. Stęp.
Się pogubiłem.
Nic nie, nic nie szkodzi.
Siwy.
To normalne, słuchajcie, to są początki. Skończyliśmy. Myślę, że z sukcesem. Wszyscy przeżyli, koń przeżył przede wszystkim, to najważniejsze. Człowiek również przeżył. I myślę, że jak na pierwszy raz zupełnie nie ma się czego wstydzić. Powiedz, jak twoje odczucia.
Czy nie ma się czego wstydzić? No, ja nie wiem, tak? Ja swój plan minimum wykonałem. Chciałem poprowadzić konia w dwóch chodach, czyli stęp plus kłus i zrobić kilka ćwiczeń takich gimnastycznych. Udało się. Mam nadzieję, że tragicznie nie było.
No, było to znacznie trudniejsze niż wyglądało z boku, no ale też dało mi pozytywną energię i chęć do nauki dalej.
Zgadzam się. Nie, ja ze swojej strony, tak jak mówię, myślę, że jak na pierwszy raz było bardzo fajnie, już trochę osób uczyłam lonżować i myślę, że jak na pierwszą lekcję naprawdę było okej, było w porządku. Jeszcze oczywiście dużo nauki przed tobą, to nie możemy mówić, że od dzisiaj umiesz lonżować konia, ale, ale myślę, że naprawdę było, było fajnie, było w porządku. No i w tym miejscu chyba musimy ogłosić nasz konkurs, który pojawi się na Instagramie po wrzuceniu tego filmiku, prawdopodobnie wkrótce po <laughs> wrzuceniu.
No tak. Ogólnie obserwujcie Instagrama Stajni Ojcowizna, ponieważ pojawi się tam pytania konkursowe, ze względu na to, że ćwiczymy dalej gimnastykę z koniem, ćwiczymy z nim pewne, że tak powiem, wymagania od niego, żeby robił to, co chcemy. No i, że tak to powiem, znowu powiedziałem, że tak to powiem.
Za kulisami wprowadziliśmy nowe ćwiczonko dzisiaj. Nie widzieliście tego, jak Łukasz się uczył jeszcze jednego ćwiczenia, e, z, z pracy z ziemi, z koniem oczywiście. E, I to ćwiczenie oczywiście ma swoją nazwę profesjonalną, jeździecką, natomiast my y, nadaliśmy mu tytuł roboczy temu ćwiczeniu. <laughs>
Znaczy, nazwaliśmy no mu nazwę własną naszą tutaj podczas trenowania.
Tak jest. Taką zabawową, dowcipną, luźną, tak jest.
Luźną.
I y, wrzucimy na Instagramie, jak nazwaliśmy po swojemu to, to ćwiczenie i y, spróbujcie zgadnąć, o co chodzi. Co to jest za ćwiczenie, o co nam chodziło, co tak ochrzciliśmy. E, będziemy też oczywiście zmieniać konie, tak? Żeby też Łukasz się nauczył lonżowania różnych koni, nie tylko siwego, którego dzisiaj widzieliście, tylko też będą inne konie, łatwiejsze, trudniejsze, także oglądajcie, zobaczymy, jak te postępy będą szły i jak, powiedzmy, nie wiem, za parę miesięcy to będzie wyglądało, jak Łukasz będzie regularnie faktycznie uczył się, jak konia lonżować. No i chyba tym, tym akcentem pozytywnym zakończymy ten filmik.
Tak, dzisiejszy możemy zakończyć tym, tym akcentem, bo jest pozytywny.
E, e, tak.
Ja przypominam jeszcze raz o konkursie, bo...
<laughs> Tak, na Instagramie będzie konkurs po filmiku, więc zapraszamy. E, lajkujcie, subskrybujcie filmik, subskrybujcie kanał, lajkujcie filmik, komentujcie, co wam się podobało, co wam się może nie podobało, nie wiem. Nie, kryty- nie, kryty- nie krytykujcie za dużo, bo to była, było pierwsze lonżowanie, tak?
Krytykujcie, krytykujcie, wiecie, no.
Ja, ja wiem, jaki jest świat koniarzy. Bądźcie łagodni. To jest początkujący człowiek, nie zraźmy go od razu do naszego świata. Dobrze. Do zobaczenia w następnym filmiku. Dzięki za oglądanie.
Cześć, dzięki.